Badania genetyczne wykonuje się raz w życiu. Sprawdza się, czy materiał genetyczny jest prawidłowy, czy też występują w nim te mutacje, czyli tak zwane uszkodzenia, które predestynują do zwiększonego prawdopodobieństwa wystąpienia na chorobę nowotworową. Wynik badania genetycznego może być dodatni, a więc stwierdzona mutacja, albo też ujemny. Każdy z tych dwóch rodzajów werdyktu niesie ze sobą pewne informacje dla nas. Jeśli wynik jest ujemny, to możemy kontrolować się zgodnie z zaleceniami, które dotyczą całej populacji. Natomiast jeśli wynik jest dodatni, to oznacza, że prawdopodobieństwo wystąpienia choroby nowotworowej u nas jest dużo większe niż w reszcie populacji. Ono może się wahać w zależności od mutacji, którą u nas znaleziono. Może dochodzić od kilku do kilkudziesięciu procent. To, że stwierdzono mutację, wcale nie oznacza, że zachorujemy w ciągu swojego życia na nowotwór. Mamy jednak zwiększone prawdopodobieństwo, a więc ryzyko wystąpienia tej choroby jest u nas większe niż u osób, u których takiej mutacji nie stwierdzono. Dlatego też konsultant genetyczny po wydawaniu wyniku powinien określić, jaki rodzaj badań, jaki zakres, z jaką częstotliwością powinniśmy wykonywać. Badania genetyczne są niezwykle istotne dla nas, ale nie tylko. Istotne są również dla naszych dzieci, bo jeśli okaże się, że któreś z naszych dzieci jest nosicielem mutacji, która występowała u nas, to wkraczając w dorosły wiek, takie dziecko, czy też już osoba dorosła będzie wiedziała, jaką profilaktykę celowaną, jakie badania profilaktyczne powinna stosować i w jakiej częstotliwości.